Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj trener Marciński. Zapraszam na podsumowanie siódmej kolejki Fantasy Premier League i na propozycję mojego składu na kolejkę ósmą. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj nagranie wrzucam trochę później niż zwykle. Mówiłem, że mam dużo czasu, jest przerwa reprezentacyjna, no ale tak dzień za dniem jakoś uciekał i dzisiaj się zorientowałem, że w sumie już jutro jest deadline, a jeszcze nie usiadłem, żeby nagrać i podsumować poprzednią kolejkę, więc nadrabiam zaległości. Poprzednia kolejka, siódma, 51 punktów przy średniej 46 punktów, czyli nie aż tak dobrze, jak było ostatnio, ale dalej jesteśmy powyżej średniej, co zawsze jest dobrym sygnałem, jeżeli się jest powyżej średniej w danej kolejce. No to omówimy sobie krok po kroku, co się tutaj wydarzyło. Nie ukrywam sobie trochę, może przypomnę nawet, co się wydarzyło, bo to już było tak dawno temu, mam wrażenie, że ta kolejka to już 100 lat temu gdzieś była. Zacznijmy sobie od mojego kapitana, Erling Haaland. No nie była to udana opaska kapitańska. Erling kolejny raz zblankował pod rząd, więc tutaj no nikt nie oczekuje od tego, że on będzie, no czy może oczekiwałem trochę, ale <laughs> no ale wiadomo, że to jest człowiek, nie ma możliwości, żeby on w każdym meczu zdobywał dublety, bramki, więc ja tam cierpliwie dalej będę go dawał na kapitanie, w tej kolejce również mam go zamiar dać na kapitanie, no bo to jest Erling, on tam dalej będzie miał swoje sytuacje, więc tak zostawiamy. Jeżeli chodzi o jego partnera z ataku, tym razem Ollie Watkins, również blank, bez punktów, w poprzedniej kolejce uratował mnie, tym razem tutaj nic ekstra nam nie dorzucił. Bryan Mbeumo za to, bardzo wysoki, wesoły taki mecz, Brentford kontra Wolves zakończył się wynikiem 5-3, co niedobrze świadczy o obu obronach. Ten mecz też z głowy wybił mi ewentualną podmianę Sancheza na Flekkena. Jeżeli tam Wolves strzelają 3 bramki, to jest taka, mówię, no, obie defensywy mnie nie przekonują. Znaczy przeciwko Wolves to nawet planuję grać, a Brentford tak już się uspokoiłem, mówię, dobra, ten Sanchez jest w porządku, a Mbeumo znowu solidnie, naprawdę świetnie, bardzo regularnie punktuje, tylko w dwóch meczach nic nie strzelił i to w dwóch takich no bardzo trudnych meczach, bo z Liverpoolem i z City, we wszystkich pozostałych meczach ze zwrotami Bryan Mbeumo. Przy tym terminarzu, który ma naprawdę w tej cenie nie ma lepszej opcji, jeżeli ktoś go nie ma, to musi go natychmiast kupić, tak? Jego cena ciągle rośnie, bo kolejne osoby go dokupują, a on przed sobą ma jeszcze zaraz United, Ipswich, Fulham, Bournemouth, Everton, Leicester. Świetny terminarz, tak naprawdę no nie ma co się zastanawiać. Kolejny zawodnik, Bukayo Saka.
Po pierwszym meczu był dość często sprzedawanym graczem, co bardzo było dla mnie zaskakujące, bo przecież on miał ogromną tutaj, miał chyba stworzone z 4 sytuacje bramkowe, których nie wykorzystali jego koledzy, 0,79 expected assists, 0,29 expected goals, no i niektórzy jakby zaczęli gracze nerwowo wymieniać go, nie wiem, na Palmera. No ale ja tutaj no po to wziąłem Bukayo Saka na te 3 mecze, żeby go dotrzymać do końca i to się opłaciło. Przeciwko Southampton 2 asysty, jedna bramka, bonus 16 punktów, więc każdy cierpliwy posiadacz Bukayo Saki może być zadowolony. Przed następną kolejką jest delikatny znak zapytania, bo na kadrze zszedł z jakimś urazem mięśniowym, ale już też nie mam zamiaru, chyba że coś się wydarzy na konferencji prasowej, chociaż Mikel Arteta to jakiś super opowiadający na temat kontuzji nie jest. To wtedy najwyżej w deadline streamie, coś w deadline, przepraszam, w deadline streamie, deadline shorcie wrzuciłbym tę informację. No ale póki co Sakę planuję trzymać, wydaje mi się, że spokojnie zagra. Tam był jakiś komunikat, że to nie jest nic super groźnego, więc wygląda na to, że Bukayo będzie normalnie grał. Morgan Rogers, no to tak samo, no tutaj było 0-0 przeciwko United, jeden groźny strzał Rogers oddał, więc tutaj dalej jakby stosunek jego jakości do ceny jest bardzo dobry. Eberechi Eze, no dalej jest wielkim no, zawodem. Przeciwko Liverpoolowi znowu miał świetne okazje, no nawet wszedł bramkarz Jarosz chyba, tak? Ten trzeci bramkarz Liverpoolu i szli w przewadze, można powiedzieć, że sam na sam, nawet pod lekkim kątem i uderzył w bramkarza. No, miał świetną sytuację przeciwko Liverpoolowi, no naprawdę wielka szkoda. Rzeczywiście na ten moment no, najsłabsze ogniwo mojego składu. No dalej ma mecze, w których no, jest potencjał na bramkę, no bo Nottingham jakby nie było w tym sezonie nieźle wygląda, ale dalej jest to drużyna z poprzedniego sezonu z dołu tabeli. Wolves jest zaraz, jest Fulham, Ipswich, no żal mi go teraz oddać, bo z drugiej strony on teraz ma jedną bramkę, tak, tylko w 7 meczach, ale z drugiej strony no to jest zawodnik, który w zeszłym sezonie miał w 24 meczach 11-5, poprzedni sezon 10-5. To jest gracz, którego stać na to, żeby mieć cyfry, no i on ma wysokie, zobaczcie, w każdym meczu 0,24, 0,21, 0,50, 0,46, 0,19, 0,45. On w każdym meczu dochodzi do sytuacji bramkowych. No to jest kwestia tego, że no chłop się zablokował, no i teraz szkoda mi go wymienić i nie bardzo mam pomysł też na kogo go wymienić, więc trzymam tego Eze. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli no bo to jest teraz taki wybór, tak? Albo teraz będzie masterclass, o cierpliwi przytrzymali go i on akurat tam, nie wiem, z Wolves strzeli dwie bramki, czy z Nottingham jedną, a albo będzie co za wtopa, po co go trzymałeś, <laughs> przecież on nic nie gra. Ale tego nie wiemy, no trzymam go póki co, tego Eberechiego Eze. No zobaczymy, dokąd mnie to zaprowadzi.
To nie była jakaś super kolejka dobra dla obrony. Tutaj to pokazuje, że w przypadku obrony nie ma sensu, wydaje mi się, znaczy nie ma sensu. No tym razem nie miało sensu, nie wiem, podwajanie obrony Arsenalu albo zmienianie pod terminarz defensorów. Ja akurat przyjąłem taką strategię, tak jak zauważyliście, że trzymam po prostu topowych obrońców przez cały czas, staram się dobierać pod terminarz raczej zawodników tych ofensywnych, a obronę po prostu trzymam, bo wychodzę z założenia, że takie obrony jak, nie wiem, jak właśnie Arsenal, jak Liverpool, jak City, one są w stanie z każdym zachować czyste konto. No i jak widzimy, z każdym <laughs> mogą też stracić, więc nie chcę rotować i tutaj akurat wygrają 1-0 w meczu na szczycie i będzie czyste konto, które mnie ominie, a akurat zmienię na Leicester czy na Southampton, no oni do 1 do 2 wygrali, tak? I tutaj tak samo stracili bramkę Gabriel bez punktów. Tottenham, świetna pierwsza połowa, dominacja w drugiej połowie, no bardzo kiepsko zagrali. Trzy bramki przyjęte, więc Pedro Porro bez punktów, ale Pedro Porro z ciekawostek chyba asystę dał na kadrze. Dobry mecz rozegrał w kadrze Hiszpanii, więc może tutaj jakaś forma też fantasy nadejdzie. Joško Gvardiol, no tutaj City przejęło dwie bramki od Fulham, więc po tym jak dał zwrot teraz niestety zblankował. No a Trent Alexander-Arnold, solidna forma, no tak samo na kadrze, piękna bramka z wolnego. No mam nadzieję, że nóżka jest ułożona i to samo pokaże w fantasy. No tutaj czyste konto, na punkty Trenta nie ma co narzekać w tym sezonie, ale tutaj jakaś brameczka również byłaby mile widziana. Sanchez bez czystego konta przeciwko Nottingham, chociaż liczyłem na to, no wydawało mi się, że Chelsea może 1-2-0 wygrać, że tutaj czyste konto byłoby całkiem możliwe, no ale nabił jeszcze tutaj za interwencję punkty, 4 punkty, więc nie było takiego totalnie pustego przelotu. Moi rezerwowi, no to Stewart z jednej strony fajnie wyszedł w pierwszym składzie, ale z drugiej nie fajnie, bo zszedł z kontuzją mięśniową, nie wiadomo kiedy wróci. Więc ta ławka rzeczywiście to jest taki słaby punkt mojego składu, ale do tej pory było tak, że bardzo rzadko tak naprawdę miałem możliwość skorzystania. Może była jedna kolejka, w której gdyby ktoś był na tej ławce, to by wszedł, więc póki co powiedzmy nie robi to aż tak dużej różnicy. Więc w tej kolejce jeszcze raz 46 punktów średnia, mój wynik to 51 punktów. Jeżeli sobie zobaczymy, jak to wygląda w tym sezonie, zielona strzałeczka, minimalna, bo minimalna, ale zielona. Miejsce w okolicach właśnie top 48 tysięcy na świecie. Jeżeli ktoś by mi przed sezonem powiedział, że po 7 kolejkach będę w top 50 tysięcy, to myślę, że byłbym bardzo zadowolony. Więc mam nadzieję, że drużyna utrzyma moja formę. Ja jako menadżer też utrzymam formę w podejmowaniu decyzji i będziemy utrzymać się w tych okolicach, a nawet piąć się w górę. Zobaczmy, co w naszej lidze, legendarnej lidze FPL. Tutaj ja jestem na 11 miejscu, a u góry doszło do paru przetasowań. Teraz na pierwszym miejscu drużyna Padaczka <laughs> Poznań.
Tutaj fantazja przy wybraniu nazwy, chociaż tych nazw jest dużo dość ciekawych. Składzik Raya, Gabriel, Gvardiol, Luis. W pomocy Rogers, Bowen tutaj oddał punkty. Asysta i gol przeciwko Ipswich. No, też miałem chwilę, że się zastanawiałem nad Bowenem, ale stwierdziłem, że jednak West Ham jako drużyna mnie nie przekonuje, że to jest drużyna, która wyłapała 3-0 z Chelsea. No nie dałem się skusić, póki co no przeciwko Ipswich okazało się, że warto było ich mieć, tak? Teraz mają Tottenham. No Nottingham nie przyjmuje dużo bramek, no mam jakby wątpliwości co do siły West Hamu, ale w tej kolejce zdecydowanie się opłacało. Mbeumo, Saka, no świetny wybór tutaj na kapitanie. Haaland, Watkins, no i Wood z bramką, no bo tutaj w tym meczu, w którym Chelsea <coughs> z Chelsea zremisowali, Wood dał punkty, taki skład dał 76 punktów, gratulacje i awans na pierwsze miejsce tej drużyny. Druga drużyna w naszej lidze FC Sedin, 55 punktów, Sanchez, Konate, czyste konto tutaj było Konsa, Mazraoui, chociaż Mazraoui chyba teraz wypadł na dłuższy czas, nie, tutaj jest illness. Ale czytałem, że on wypadł na jakiś czas, że tam coś ten, więc to illness tak brzmi niegroźnie, ale on tam będzie pauzował długo. Już teraz nie mogę sobie przypomnieć, ale on chyba jakiś zabieg miał czy coś i wypadł na jakiś czas Mazraoui. On nie powinien się pojawić w najbliższym czasie. Bukayo Saka i Cole Palmer, 16-12 punktów. No ja obu nie jestem w stanie zmieścić w składzie, ale mówię, Cole Palmer myślę, że żeby za Sakę właśnie u mnie wskoczy, oni się zamienią prawdopodobnie w następnej kolejce, to do czego zaraz przejdę. Mbeumo, Smith Rowe, Semenyo, Watkins, Haaland, 55 punktów i trzecie miejsce Koty Jarosława, drużyna, która w czołówce jest od początku. Tutaj jest Flekken, Trent, Gabriel, Konsa, Rogers, McNeil, Mbeumo, Saka, Salah, Haaland na kapitanie i Wood. Gratuluję wszystkim, którzy tutaj są w topowej trójce w tym momencie. Gonimy Was i tutaj gramy dalej. Do końca sezonu jeszcze bardzo daleka droga. Więc tak, przejdźmy sobie do transferów, do tego, co się dzieje na rynku, jakie opcje są dostępne. Nie jest tajemnicą, bo ja się trzymam póki co odpukać na szczęście. Nie musiałem ani razu awaryjnych jakichś rzeczy robić. Na ten moment mam zrolowane dwa transfery i planuję również zrolować trzeci transfer. Na szczęście nikt mi nie wypadał z powodu kontuzji, więc do tego momentu, kiedy to nagrywam, nigdy nie musiałem zmieniać swojego pierwotnego planu. Więc ja planuję znowu zrolować transfer i dopiero po następnej kolejce przeprowadzić pewne zmiany. I jakie to są zmiany, co zaplanowałem?
Na watchliście mam Cole'a Palmera, Bruno Fernandesza i Dominika Solanki. O Bruno Fernandeszu zapomniałem w ogóle powiedzieć, ale z drugiej strony też jeszcze nie jestem pewny, czy go wezmę. To, co w Bruno mi się podoba, to terminarz, bo za chwilkę oni grają właśnie z Leicester, z Ipswich, z Evertonem, z Nottingham, więc Manchester ma bardzo dobry terminarz. To, co mi się nie podoba, to sposób, w jaki gra Manchester, forma samego Bruno Fernandesza, jeśli chodzi o bramki, o udział nawet w akcjach, tak? On jedyne, co oddał w tym sezonie, no to asysta przeciwko Southampton. Tutaj mamy ten temat z Eze, no nie chcę mieć drugiego Eze w składzie, tak? No on dochodzi do sytuacji, tworzy sytuację, ale ich nie wykorzystuje. To, co planuję zrobić w następnych kolejkach, to jest na pewno teraz, po tej kolejce, czyli po ósmej kolejce, to, co zrobię, to Bukayo Saka zostanie przeze mnie sprzedany, ponieważ po meczu z Bournemouth on ma Liverpool, Newcastle, Chelsea. No to są takie trzy mecze, szczególnie że Newcastle i Chelsea na wyjeździe, w których no wolę mieć Cole'a Palmera w składzie niż Sakę. Cole Palmer w tym czasie ma mecze z Newcastle, ale u siebie, co jest dużą różnicą, bo Newcastle na wyjazdach gra dużo słabiej. Ma Manchester United, który no wiemy, że niekoniecznie dobrze sobie radzi. Pamiętam ten też wielobramkowy mecz, teraz nie pamiętam, 4-4 chyba, co Palmer wtedy też nastrzelał. Jedynie Arsenal jest takim trudnym meczem, a potem tak naprawdę Palmera można trzymać wręcz do 22 kolejki, tak, bo mamy mecze z Leicester, z Aston Villa, ok, to jest trudniejsze, ale Southampton, Brentford, Everton, Fulham, Ipswich, Crystal Palace, Bournemouth, Wolves, naprawdę bardzo dobre mecze. Palmer pokazuje, że ma naprawdę psychę do strzelania, nie ma litości. Jak on będzie miał sytuacji dużo, to hat-tricki, spokojnie, dublety. Facet pokazuje, że facet, no chłopak, ale no, mimo swojego młodego wieku, no naprawdę nie ma granic, więc nie będę ryzykował, że on będzie grał z dolną częścią tabeli w takim dłuższym ciągu, a ja go nie będę miał w składzie. No i tutaj się zastanawiam też jeszcze kolejkę później, bo po kolejce teraz jeszcze jest Fulham, potem Bournemouth. Przed kolejką 10 chcę się pozbyć składu Olego Watkinsa, bo on też wchodzi na trudniejszy terminarz, bo będą grali ze Spurs na wyjeździe, z Liverpoolem na wyjeździe, no Crystal Palace akurat nie, ale potem Chelsea, zaraz tutaj jest City, jest Newcastle na wyjeździe, więc jest sporo tych takich trudnych meczów i nie chcę mieć zamrożonych aż 9 milionów, gdzie jest taka ilość dość trudnych meczów, więc myślę, żeby wymienić Watkinsa na prawdopodobnie Dominika Solanki, tylko też ten Solanki mnie nie przekonuje. No okej, tu asysta, tu gol, tu gol, na kadrze też tam chyba miał asystę.
Mam nadzieję, że mnie przekona w te dwie następne kolejki. Tottenham ma dobry terminarz. Mam nadzieję, że Solanki mi pokaże, że warto go wziąć za tego Watkinsa. Bo właśnie jeszcze też się zastanawiam, myślałem nad Fodenem może, no będziemy obserwować, jaka jest sytuacja. Jest kilku tych zawodników. No mówię, Bruno Fernandes, jeżeli by wjechał do składu, to prawdopodobnie tutaj uzyskałbym te pieniądze tutaj ze sprzedaży, wymiany z Watkinsa na Solankiego i wtedy Eze mógłbym podmienić na Bruno Fernandesza, ale zobaczymy. Takie są fany. Najbardziej pewny jestem Palmera. No, o ile Palmer będzie zdrowy po tej kolejce, no to już długoterminowo chciałbym mieć Palmera w swoim składzie. Nie będę ryzykować, że on tam znowu jakieś dublety, hat-tricki będzie strzelał, ja go nie będę miał w składzie. Jeśli chodzi o takim przejściu pozycja po pozycji, no to w tym momencie, do tego momentu najlepiej punktującym napastnikiem jest Erling Haaland i tutaj jest ogromna 25 punktów różnicy nad drugim zawodnikiem, więc nie ma co się zastanawiać, Haalanda w składzie trzeba mieć, tym bardziej, że oni teraz grają z Wolves, czyli z drużyną, która lubi sobie stracić bramki, za chwilę jest Southampton, Bournemouth, Brighton, naprawdę cztery takie mecze, w którym City może postrzelać. Więc ja tutaj prawdopodobnie w większości z tych meczów Haalanda będę miał nawet na kapitanie. Jacksona nie planuję mieć w składzie, bo z Chelsea wolę mieć Palmera, a nie chcę podwajać Chelsea. Watkinsa mam, póki ma dobry terminarz, potem prawdopodobnie będę chciał właśnie przejść na Dominika Solanki, ale to jeszcze mówię, obserwuję, co się dzieje. Welbeck jest jakąś opcją, bo pojawia się taki moment, w którym fajny terminarz ma Brighton, bo ma po meczu z City ma Bournemouth, ma Southampton, ma Fulham, ma Leicester, ma Crystal Palace i zastanawiam się, czy kogoś z Brighton na taki kalendarz nie wkleić. To też jest jakaś opcja do rozważenia. No w tym momencie grający jest Welbeck, ale będę czekał, co się dzieje z João Pedro i kto będzie liderem tej drużyny w tych następnych meczach. No bo fajny terminarz Brighton tam się pojawia. Welbeck jest na pewno jakąś opcją, chociaż tak jak wspominałem wcześniej, no to, że on ma teraz już 4-1, a jego 5-4, 6-5, 6-4 wyniki są z poprzednich sezonów, to pokazuje, że zaraz on może się do swojego sufitu już właśnie zbliża, nie? I to mnie trochę tutaj hamuje. Havertz, no mówię, Arsenalu tutaj nie mam zamiaru mieć, Wood, no to on strzela, ale dalej, mówię, drużyna z dołu tabeli, nie jestem do końca przekonany. W ogóle, jeżeli chodzi o napastników, no ciężko mi tu kogoś wybrać, no właśnie mi najbliżej jest chyba do Solanki, João Pedro, jeżeli będzie zdrowy, ewentualnie Welbecka. Ale wybór wśród napastników wydaje mi się jest dość niewielki. Przejdźmy sobie do pomocników. No tutaj najlepiej punktującym zawodnikiem jest Cole Palmer, którego chcę mieć od kolejnej serii gier. Mohamed Salah, nic nie mam do Salaha, tak jak zawsze <laughs> mówię, tylko jest droższy od Palmera i ma gorszy terminarz, dlatego nie chcę mieć go, bo Liverpool gra z Chelsea, gra z Arsenalem, z Aston Villą, z City, z Newcastle na wyjeździe, więc jest sporo takich trudnych meczów, myślę, dla Liverpoolu.
I tutaj myślę, że lepiej mieć w swoim składzie Palmera w tym czasie niż Salaha. I lepiej niż Sakę, tak? Który Saka też teraz te trzy mecze go właśnie trzymam w składzie, a jego terminarz się zmienia i też wolę mieć w składzie po prostu. Przy tej strukturze składu nie pomieszczę dwóch po prostu premium pomocników, a wolę mieć po prostu tutaj Palmera. Mbeumo, no to tutaj bez zastanawiania się jest dalej u mnie w składzie. Z tych pozostałych zawodników, no nikt nie robi na mnie aż tak dużego wrażenia. Rogers jest właśnie ze względu na jakość. Będziemy obserwować po prostu, co się będzie działo w tych kolejnych kolejkach. Jestem pewny Mbeumo, jestem pewny Rogersa, Palmer na Sakę, no to też taki wybór, myślę, do którego jestem przekonany. No Eze jest takim najsłabszym ogniwem, myślę, że to pierwszy pomocnik, którego będę musiał się pozbyć ze składu. No ale zobaczymy, co on pokaże w najbliższej kolejce. I też zobaczymy, co pokażą ewentualnie jego zastępcy, tak? Bo jeżeli ktoś tutaj błyśnie formą, pokaże, że warto na niego postawić, no przykładowo Bruno Fernandes wreszcie zacznie coś dowozić, no to będę miał tutaj jakiś pomysł, żeby w końcu coś zrobić. Jeśli chodzi o obrońców, no to Trent i Gabriel, no to są najlepiej punktujący obrońcy w tym momencie w grze. To jest fajny, fajny powód, dla którego warto mieć właśnie premium obrońców. Przynajmniej do tego momentu ta strategia się sprawdza, tak? Bo mamy za 7-1, za 6-2 graczy, którzy mają około 40 punktów. A zobaczcie, że wcale tych pomocników, którzy mają 40 punktów, nie ma aż tak wielu, tak? Bo raptem tutaj mamy ilu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu graczy, tylko jest powyżej 40 punktów. A tutaj i często to są gracze, widzicie, albo premium powyżej 10, albo 8, 7,5. Gracze często, zobaczcie, jak są za 9,8 też są poniżej tego progu, a tutaj mamy graczy za powiedzmy 6, za 6 kupionego, tutaj za 7,1, którzy punktują na podobnym poziomie, więc jest to jakaś oszczędność tutaj środków. Pedro Porro za 5,5 ma 26 punktów, też myślę jest potencjał, że coś się zadzieje i tak samo Joško Gvardiol też uważam, że póki co punktuje poniżej swojego potencjału. Jest duża szansa, że City będzie miało czyste konta, a że Gvardiol i Porro coś oddadzą z przodu. Jeśli chodzi o bramkarzy, no to Sanchez w tym momencie też jest najlepszym wyborem. W tym budżecie za 4,5 go kupiłem. Jest w sumie ex aequo z Rają na drugim miejscu, tylko że Raya jest od niego o milion droższy, więc na ten moment ten wybór jest optymalny. No, najlepszy jest póki co Onana, ale czy pół miliona za 3 punkty bym dał? Chyba nie. Na bramkarzu właśnie tutaj póki co chcę oszczędzać i tego Sancheza zmieniać nie będę. Więc podsumowując sobie te wszystkie rozkminki, mój skład na ósmą kolejkę Fantasy Premier League to będzie Haaland z opaską kapitana przeciwko Wolves, więc tutaj nie ma tutaj dużego zastanawiania się, bo Wolves to jest raczej obrona, która nie jest zbyt szczelna.
Watkins wraz z Rogersem grają przeciwko Fulham. Bukayo Saka na wicekapitanie przeciwko Bournemouth. Ostatni mecz, w którym będę właśnie trzymał Sakę w swoim składzie. Bryan Mbeumo gra z Manchesterem United, Eberechi Eze gra przeciwko Nottingham Forest. No i nasza defensywa, Gabriel przeciwko Bournemouth, myślę, i Gvardiol przeciwko Wolves, to jest duża szansa na czyste konto. Pedro Porro u siebie z West Hamem, Tottenham też no, potrafi dobrze grać, nie jest stabilny, bo ma takie momenty, że grają dobrze, już kolejny raz im się to zdarzyło, nie? Że z Brighton dominowali, nagle stracili ten mecz, z Leicester też dominowali, mecz był pod kontrolą i nagle się coś złego zadziało, ale ogólnie grają dobrze, no, z Arsenalem tylko po jednym golu przegrali, z Manchesterem zdominowali przeciwników, więc no, liczę na to, że tutaj czyste konto i zwroty od Porro też są możliwe. Sanchez gra przeciwko Trentowi. No, faworytem jest grający u siebie Liverpool, więc chyba byłbym za tym, żeby jednak tutaj Trent zachował czyste konto najlepiej i żeby Palmer nic nie strzelił, nie? No bo to by się wszystko sklejało. Ale zobaczymy, no ktoś z nich tutaj zapunktuje, ja tutaj nic nie będę zmieniać. Jeżeli chodzi o moją ławkę, no to faktycznie kiepsko to wygląda, bo Stewart nie będzie grał. Może Lavia wejdzie z jakimś jednym punktem przeciwko Liverpoolowi, Nedeljković też tam, jak będę robił dziką kartę, no to mówię, to na pewno pierwsze porządki to będą na ławce rezerwowych, ale nie będę zużywał transferu, żeby robić porządki na ławce, chyba że zroluję 5 transferów i już naprawdę nie będę miał co robić z transferami, ale raczej mi to nie grozi, bo zawsze jest ktoś, kogo można podmienić na osobę z lepszym terminarzem. Więc tak wygląda mój skład. Życzę wszystkim powodzenia. Jeżeli jakieś zmiany przeprowadzę, powiedzmy po konferencjach już wszystkich trenerów, no to będą one omówione pokrótce na Deadline Shorcie. Więc powodzenia, dziękuję wszystkim za uwagę i widzimy się na kolejnym wideo. Na razie, cześć!